Cześć, witam Was ponownie w kolejnym odcinku. Dzisiaj będzie karp. Karp, którego zapakujemy do słoików w zalewie octowej. Będzie pyszny, będzie później galaretka taka na nim. Yy, idealnie się nadaje na wszelkiego rodzaju rodzinne spotkania, jak i takie mniej oficjalne yy, przy yy, wodzie rozmownej. Yy, dobra, yy, a propos karpia. Słuchajcie, ten karp o dziwo mułem nie śmierdzi. A już Wam powiem dlaczego. Dlatego, że kupiony jest z odpowiedniego, znanego mi źródła. Chodzi o co? Yy, bardzo często złudnym jest kupowanie karpiów na ryneczku. To znaczy, yy, dlaczego tak uważam? Dlatego, że naciąłem się już trzykrotnie. Uważając, że jest to fajna hodowla, ktoś sprzedaje prywatnie, to ten karp będzie z najwyższej jakości. A okazuje się, że, że nie do końca, bo karp wtedy śmierdzi mułem okrutnie, jak się go smaży yy, i później jak się go je. Ja kupuję karpie w takiego źródła, gdzie wiem na sto procent, że karp jest w bardzo, z bardzo dobrej hodowli i później jest odsadzany jakiś czas przed sprzedażą. On się w takich basenach oczyszcza, on nie jest karmiony i wtedy on nie śmierdzi. I dlatego właśnie takie karpie Wam polecam. Zapytajmy sprzedawców, czy i skąd, czy był odsadzany taki karp i skąd on podcho-, skąd on pochodzi. I przede wszystkim oczywiście kupujemy polski produkt naszego karpia. Nie kupujemy Chińczyków, Japończyków czy innych, bo po co? Tam się ceną różnią, to na pewno nie zbyt dużo. A zresztą karp nie jest rybą drogą, ale uwielbiany przez nas Polaków. Dobra, a więc y, tyle moich wykładów na temat karpia. I teraz jeszcze malutkie, malutka aluzja do sklepu, który sprzedał mi słoiki. Takież właśnie słoiki. Z takimi pięknymi nakrętkami, na które na, nalepili taką cenę z kodem kreskowym, za którego za cholerę nie mogłem odmyć i nie odmyłem. Zobaczcie, jeszcze ślady są. Nie wiem, czy będzie widać. Coś takiego. Próbowałem cuda, wianki i niestety nie udało mi się. Ani chciałem jakimiś, wiecie, mocnymi chemikaliami, bo by prawdopodobnie farba z pokrywki zeszła. Jeżeli nalepiamy ceny, kod kreskowy, to nalepiajmy na dnie słoika. Wtedy jest to mniej kłopotliwe dla konsumenta, takiego jak ja, nie bardzo wybrednego. A więc dobra, zaczynamy od karpi. Karpie należy pokroić, bo w całości to do słoika nie wejdą, bo by tak to wyglądało.
Tutaj mam babciną miskę i kroję w dzwonko. I oczywiście po drodze wycinam y, płetwy, bo jeszcze tego nie zrobiłem. Kupiłem już gotowe tuszki, żeby nie narazić się y, zwolennikom wypuszczania tych y, szlachetnych, pysznych, y, jak się okazuje, ryb. Bo zaraz by była afera, bo Strzelczyk karpia na wizji patroszył. Karp jest rybą tłustą, smaczną, ale pozwoliłem sobie poobcinać mu płetwy chociaż na wizji. Dobrze, jakbyśmy zaopatrzyli się w jakiś w miarę ostry nóż. Filetował dzisiaj nie będę, tylko tnę w takie szersze kawałki. Coś takiego i teraz jeszcze przecinam o tak. I robię takie kawałeczki. I teraz kolejną sztukę. Piękne sztuki, świeżutkie, niedawno yy, wyłowione ze stawu i przez sklep yy, dla mnie, yy, jakby to powiedzieć, uśpione w delikatny sposób yy, jakimś tam. Yy. No i rybę mam pokrojoną, więc teraz będziemy ją przyprawiali. Przyprawiał będę tylko i wyłącznie solą w tej chwili, ponieważ zalewa będzie dobrze przyprawiona, a później karp sobie te smaki, te aromaty pobierze. A więc sypiemy trochę soli, niezbyt dużo, bo zalewa również będzie słona. Chodzi o to, żeby, jakby to powiedzieć, karp też trochę soli poczuł. Ja używam soli yy, takiej, wiecie, kamiennej, niejodowanej. Praktycznie do wszystkiego tej soli używam. Yy, ryby mamy posolone, więc możemy pomalutku yy, zacząć je smażyć. Yy, rozgrzeję patelnię, będę smażył na oleju, a później, jak już rybę usmażymy, zrobimy zalewę. A więc czekamy i oglądamy, nie przewijamy. A więc tak, patelnia już się pomalutku rozgrzewa i teraz na czym będę smażył? To znaczy, w czym będę obtaczał? O może tak, bo smażył będę na oleju. Obtaczał będę w mące krupczatce. Dlaczego? Dlatego, że jest grubo zmielona i efekt, jaki później uzyskam, jest o wiele lepszy niż w mące zwykłej, takiej pszennej. Yy, tak się nauczyłem troszeczkę yy, kombinując i uważam, że naprawdę jest to sposób bardzo dobry i ryba smakuje o wiele lepiej. Ale o tym przekonamy się za dwa dni. A więc tak, na patelnię wlewam olej. Oleju nie żałuję. No ale oczywiście nie całą patelnię, trochę. Tak, żeby się dobrze smażyło. I pomalutku zacznę obtaczać y, rybę. Nadmiar po prostu otrzepuję, żeby później na patelni mi się to nie paliło. Ja wiem, że jest y, tyle y, przepisów na karpia, ile domowych gospodarstw, więc ja nikomu nic tutaj, wiecie, nie chcę narzucać, nie chcę nikogo zmuszać. Jeżeli ktoś uwielbia, czy robił od zawsze w mące pszennej, niech tak robi dalej. Ja uważam, że nie powinniśmy zmieniać tych przepisów, które są dobre, ale jeżeli chcemy spróbować coś nowego, coś innego, to proszę bardzo. Ryba ma być zrumieniona, ma się trzymać, ma być zwarta i gotowa do włożenia do słoika. Później ona sobie zmięknie, bo ocet jej w tym pomoże i gorąca zalewa, bo taką rzecz z zalewą będę to właśnie zalewał. Gorącą. Dobra, na pierwszą patelnię moich ryb wystarczy. A więc teraz tak. Yy, co? No smażymy, tak? Sprawdzę, czy jest odpowiednio rozgrzany olej. Pamiętajmy, olej musi być rozgrzany, inaczej to się wszystko nam rozciapie. I wkładamy pomalutku. Jak już zaczną bąblować dwa kawałki, kładziemy trzeci. Gotowe. A więc czekam, aż od strony skóry się, wiecie, przyrumieni i wtedy odwrócę na drugą stronę. Jak widzicie, smażę rybę na średnim ogniu, nie na power, bo nam się zacznie palić z wierzchu. Z jednej, z drugiej strony będzie zrumienione, a w środku będzie surowe i będzie niesmaczne. Później to nam się, wiecie, wszystko zrobi takie i a ja tam karpia nie lubię, karp śmierdzi, kto to, to tamto, cuda, wianki na kiju, opowieści, skrypty. Jak dobrze go usmażymy, zrobimy pyszną zalewę, to jest jedzenie pierwsza liga. No i po kilku chwilach karpia odwracamy.
Pięknie się skórka zrumieniła. Najpierw go tak odwrócę, później posmażę troszeczkę na boku, w ten sposób, żeby z każdej strony był usmażony. Te większe kawałki o, położę na, na boczku, te mniejsze na brzuszku, żeby z każdej strony go zrumienić. Dobra, i teraz tak, już więcej Was tutaj nie będę przynudzał. Jak usmażę wszystkie karpie, spotykamy się ponownie. A więc do zobaczenia za chwileczkę. Miałem Was nie przynudzać, ale jeszcze jedną ważną rzecz muszę, jakby to powiedzieć, Wam powiedzieć. A mianowicie jest to, że po wyciągnięciu usmażonej ryby na złoto kładziemy ją na papier, na ręcznik yy, kuchenny. Chodzi o to, żeby pozbyć się jak najwięcej tłuszczu, bo on nie bardzo jest yy, mile widziany w zalewie octowej. To jest bardzo ważne. Nie mogę się już doczekać efektu końcowego, kiedy ten karp już przejdzie tą zalewą octową, kiedy te ości zmiękną. O Boże, to jest po prostu coś wspaniałego, coś, na co zawsze czekam i nie mogę się doczekać, kiedy chopnę ze słoika. No i jestem ponownie. Ostatnia porcja karpia na patelni mi się smaży, a ja teraz zacznę robić zalewę. Zalewę, która musi być aromatyczna. A jak to zrobić? Już Wam mówię. Musimy zacząć gotować, jakby to powiedzieć, wszystko od zimnej wody. W garnku mam przygotowane dwa litry właśnie takiej zimnej wody. I ja sobie tutaj to postawię i zacznę kroić cebulę. Chodzi o co? Robimy podobnie jak wywar, jak rosół. Wrzucamy do zimnej wody i wygotuje, wygotowujemy wszystkie smaki z tego, co tam wrzucimy, a sam ocet dodamy na samym końcu. A więc... Aha, nie mam noża. Yy, za momencik. Już mam. Więc kroimy. Kroję w pół plasterki. I nie musi to być wcale cienko. Nie mogę zapomnieć o mojej rybie, bo ona ma być usmażona, nie spalona. Dobra. I jadę dalej z cebulą.
I od razu wrzucam do wody. Do tej zalewy tu jest dwa litry wody i później jeszcze będzie zero przecinek siedemdziesiąt pięć mililitrów octu, więc wrzucam dwie płaskie łyżki soli, osiem łyżek brązowego cukru. Zalewa będzie słodko-kwaśna. Do tego płaską łyżkę pieprzu w ziarnach, czarnego pieprzu, pół łyżki, to znaczy się, może inaczej, czubatą łyżeczkę y, kolendry w ziarnach. Słuchajcie, to nie jest ta źle osławiona kolendra, bo ta źle osławiona kolendra to jest w takich liściach. Ja jej też nie bardzo lubię, ale ta y, jako dodatek właśnie do y, zalewy octowej perfekcyjnie się nadaje. Dodaję również kilka liści laurowych, cztery sztuki i kilka ziaren ziela angielskiego, powiedzmy dziesięć sztuk. Przemieszam i yy, zalewę mogę wstawiać na małym ogniu. Chodzi o to, żeby te wszystkie przyprawy puściły te aromaty. Dlatego pomalutku, pomalutku. No i moja zalewa jest już prawie gotowa. Zobaczcie, pięknie tutaj wszystko wrze, cebula zmiękła i obłędny zapach unosi się po całej kuchni. Spójrzcie, wygląda to w ten sposób i teraz dopiero jest czas na dodanie octu. Tak jak już mówiłem, dodaję zero przecinek siedemdziesiąt pięć litra octu na dwa litry wody. I teraz tak, czekam do momentu, aż to zacznie delikatnie wrzeć i nie dłużej, bo czym dłużej będziemy gotować, tym ocet będzie tracił swoją moc, swoje właściwości, więc tylko doprowadzamy do wrzenia. A w tym czasie pomalutku zaczynamy układać rybę, ale tak jak mówię, pomalutku, bo y, przydałoby się y, za chwileczkę wyłowić trochę cebulki, tam poprzekładać, wiecie, warstwami jedno na drugie i dopiero później zalewamy wszystko zalewą. Ale dobra, za dużo już powiedziałem. Zalewa z octem już sobie zaczęła wrzeć, więc zmniejszam płomień całkowicie i utrzymuję taką temperaturę do momentu, aż wszystkiego y, nie pozalewam. A więc biorę teraz porządną łyżkę razem z cebulą i wlewam do słoika. No, po takiej chochli wystarczy.
Myślę, że dodam jeszcze jedną chochelkę cebuli. Robię to dość szybko i dość szybko zakręcam. Odwracam do góry dnem. Wtedy słoik zaciągnie. I biorę kolejny. Układam rybę. Teraz już zaczynam takie dłuższe kawałki i od samego początku. Czekam, aż wszystko y, przestygnie do temperatury pokojowej i włożę do lodówki, bo to trzeba y, trzymać w lodówce. Spotkamy się za y, dwa dni, bo ja muszę to spróbować. No i mój karp w occie jest już gotowy, można go jeść. To znaczy gotowy, to jest, wiecie, bardzo grubo powiedziane, dlatego że te karpie w słoiku stały tylko trzy dni, więc jest to czas, w którym można je zacząć jeść. Ale najlepiej, jakby one postały z tydzień, dwa, tak żeby to wszystko, wiecie, naprawdę tam zmiękło i stworzy się taka, wiecie, delikatna galaretka. To wtedy smakuje najlepiej. Tu jeszcze tej galaretki nie ma, bo po trzech dniach cóż możemy od takiej ryby wymagać? Jedynie to, że ona się przegryzła, a ości zmiękły. A więc spróbujemy. Zobaczcie, wygląda to naprawdę apetycznie. Czuję się, jakbym się przeniósł w czasie, wiecie, tak do czasów dzieciństwa. Dobra. A, i zobaczcie, co ważne. Pokrywki są wklęśnięte. To znaczy, że słoiki dobrze zaciągnęły i nie trzeba ich pasteryzować. Po prostu będą nam stały i stały i nic im nie będzie. Gorzej jakby były wypukłe, to wtedy tam coś się dzieje niedobrego. A więc, którego weźmiemy? Dobra, obojętnie. Tego. A więc odkręcamy. Poszło. Voila. Wygląda wyśmienicie. Dobra. Talerzo i próbujemy. Jeden kawałek pięknie wydobył się ze słoika. Jeszcze jeden wyciągnę. Trzeba to zrobić bardzo delikatnie. O. I troszkę cebulki. I możemy próbować. Karp zrobił się bardzo mięsisty. Zobaczcie. Mm.
Wow. Ale dobry. Jest lekko kwaśny, lekko słodkawy. Uwielbiam. To co najlepsze. Nie będę widelcem się tutaj męczył. Nie ma chyba nic lepszego jak karp w najprostszej postaci. W occie. Po prostu jest rewelacyjny. Mamy okres przedświąteczny, więc i jeszcze kilka dni do świąt zostało, więc proponuję zakupić, usmażyć, zapakować słoiki i dziesięć dni czy tydzień czasu, jak one postoją, po prostu będą przepyszne. Mm. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego.